To już było. Ja już to gdzieś widziałem. No, jak się o tym dowiedziałem, no to tak jakby takie déjà vu. Gdzie ja to widziałem? Tak, widziałem taki film z Marleną Dietrich, Błękitny Anioł. Tam jest taka historia, to się dzieje w Niemczech w latach chyba przed wojną pierwszą jeszcze. Prawda, tam dbano o moralność, tam wszystko było tak, pruski dryl był i była szkoła, gimnazjum męskie. No i tam był taki kostyczny nauczyciel, profesor Unrat. To jest stary kawaler. I on tak ostro trzymał tych młodzieńców. No i tam w tym mieście pojawił się kabaret. I tam gwiazdą tego kabaretu była piękna, długonoga Marlena Dietrich. Znaczy aktorka się tak nazywa, ta postać miała swój pseudonim sceniczny Blaue Engel, Błękitny Anioł. No i tam chłopaki chodzili tam i się zachwycali. Wiadomo, prawda, no wtedy nie było porno, telewizji, smartfona, no to jeździło się oglądać prawdziwe kobiety. No i dowiedział się o tym profesor Unrat. No i stwierdził, że musi coś zrobić, bo to deprawuje młodzieńców. I poszedł tam do tego kabaretu, żeby po prostu zgromić, żeby zdusić to zepsucie. I co się stało, proszę Państwa? Rzecz, jeżeli ktoś nie zna natury ludzkiej, czyli dla luteranów, dla protestantów rzecz nie do pojęcia. Katolicy sobie zdają sprawę, że są pokusy i człowiek im ulega. Ale dla luteranów, jak oni mają, prawda, tą swoją teorię predestynacji, no to jak on jest święty za życia, to nie. To tam go nic nie złamie. A okazało się jednak, że nie, że Błękitny Anioł go uwiódł. Do tego stopnia, że profesor Unrat zrezygnował z pracy w gimnazjum i ożenił się z Marleną Dietrich. Dużo od niego młodszą. No i potem były takie przybitki, jak on tam jeździ z tym kabaretem, no ale w pewnym momencie skończyły się pieniądze. No i ona zaczęła od niego wymagać. On po prostu wpadł w nią jak śliwka w kompot. Tak jak tu widzimy w tej sytuacji naszej obecnej, współczesnej. Dokładnie, dokładnie tak. Tak samo wpadł, po prostu robił wszystko, wszystko. I ona zaczęła od niego wymagać, no to bądź produktywny, przydaj się na coś. No to zaczął występować na scenie jako błazen, jako klaun. Udawał koguta. Aha, bo najpierw on tak... Najpierw były takie fajne imprezki i on tak się rozluźnił i okazało się, że świetnie potrafi naśladować koguta. To wszystkich to bawiło. No i potem to już musiał naśladować tego koguta. Był przebrany właśnie za koguta i naśladował koguta w tym kabarecie.
I to po prostu, a ona tam go zdradzała oczywiście, z jakimiś tam młodszymi i to było na jego oczach. On nie miał nic do gadania, on tylko miał piać jako kogut, a ona tam sobie na boki chodziła, z kim chciała. Błękitny anioł. No i potem aż on znosił te poniżenia. Znosił te poniżenia. Zresztą już nie miał nic innego. Bo została mu tylko ona i ten kabaret. I to pianie koguta. Ta błazenada. On wszystko inne stracił, spalił za sobą wszystko. No i któregoś dnia ten kabaret przyjechał do tego miasta, w którym on uczył. No i ona oczywiście kazała mu wystąpić na scenie. I tam byli jego uczniowie. Oni wcześniej się z niego śmiali. Robili sobie, jak on był ich profesorem, tam robili sobie różne żarty. A jak to zobaczyli, to najpierw tak ktoś się tam się zaśmiał, ale później to ogarnęło ich wręcz przerażenie. Do jakiego stopnia człowiek może się stoczyć. Zobaczyli totalny upadek nie tylko człowieka, ale wręcz człowieczeństwa. Po prostu przerażenie, już nawet się z niego nie śmiali. I on zobaczył tych uczniów i coś w nim pękło. I odszedł od nich. Wyszedł z tego kabaretu, poszedł do tego gimnazjum, gdzie uczył, tam miał swoją katedrę, tam poszedł na tą katedrę, tam usiadł, to było w nocy i tam umarł. I obyśmy czegoś takiego nie oglądali, proszę Państwa. Nie chciałbym oglądać takiego widowiska.